Ruszyły zimowe igrzyska w Mediolanie i są pierwsze prowokacje ze strony Rosjan, pierwsze naruszenia sankcji, jakie na nich nałożono i kolejne wątpliwości, czy sportowcy powinni w ogóle startować. W biegu łączonym 10 plus 10 km Sawelij Korostielow był tuż za podium na czwartej pozycji. Na zdjęciach widać, kto go dopingował z trybun. Mnóstwo kibiców z rosyjskimi flagami, niektórzy mieli nawet na sobie czapki z sierpem i młotem. Śledztwo BBC wykazało, że sam biegacz narciarski polubił na Instagramie w ostatnich latach treści prowojenne i proputinowskie oraz był powiązany z klubem wojskowym CSK. We Włoszech startuje także łyżwiarka szybka Ksenia Korżowa, chociaż wspierała w social mediach posty prowojenne publikowane przez Nikitę Nagornego, znanego gimnastyka, który spotykał się m.in. z Władimirem Putinem i na którego Unia Europejska nałożyła sankcje za ważną rolę, jaką odegrał w rosyjskiej armii. Gdy Korżowa pojawiła się w hali na igrzyskach w Mediolanie, wspierali ją z trybun ludzie w bluzach z napisem CCCP, to skrót od Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Mieli także flagę z misiem, maskotką Igrzysk 1980, które odbywały się wówczas w Moskwie. W łyżwiarstwie figurowym występuje Piotr Gumennik jako jeden z nielicznych Rosjan. Oczywiście na trybunach podczas jego startu widać było flagi. Do tego łyżwiarza trenuje Ilja Awierbuch, wicemistrz olimpijski Salt Lake City, którego Ukraińcy wpisali na listę sankcyjną, bo był ambasadorem Krymu w dziedzinie sportu od momentu okupacji Półwyspu. Organizował tam m.in. występy dla rodzin rosyjskich żołnierzy. Dlaczego w ogóle Rosjanie i Białorusini występują na zimowych igrzyskach we Włoszech? 24 lutego miną dokładnie 4 lata od momentu, gdy Rosja przy pomocy Białorusi zaatakowała Ukrainę. Doszło wtedy do eskalacji wojny, która trwa już od 2014 roku. Do Włoch przyjechało 13 rosyjskich sportowców i 7 Białorusinów, którzy walczą o medale. To głównie biegacze narciarscy i łyżwiarze. Mogą startować jedynie jako zawodnicy neutralni, czyli bez flagi i hymnu. Nie wzięli udziału w ceremonii otwarcia igrzysk. Decyzja w sprawie ich obecności na ceremonii zakończenia igrzysk jeszcze nie zapadła. Taki stan rzeczy to sukces czy porażka Rosji? To zależy, jak na to spojrzeć. W listopadzie zapadł wyrok Trybunału do Spraw Sportu w Lozannie, który podważył zakaz startu Rosjan w statusie neutralnym. Dzięki temu mogli pojawić się we Włoszech, ale nie da się ukryć, że w śmiesznej liczbie, mniejszej nawet i to znacznie w porównaniu do poprzednich igrzysk zimowych 2022 w Pekinie. Wtedy Rosjanie wystawili 209 sportowców. Formalnie to nie była reprezentacja Rosji, a Rosyjskiego Komitetu Olimpijskiego. Wówczas nie chodziło jednak o wojnę w Ukrainie, bo ta pełnoskalowa rozpoczęła się tuż po igrzyskach w Pekinie.
Ale chodziło o ujawnienie wówczas systemowego dopingu sponsorowanego przez rosyjskie państwo. WADA, Światowa Agencja Antydopingowa, wykazała, że rosyjskie Ministerstwo Sportu, laboratoria antydopingowe, służby bezpieczeństwa, np. FSB, wspólnie manipulowały próbkami dopingowymi. Podmieniano mocz zawodników. To nie był pojedynczy przypadek, to była cała machina. Prezes Polskiego Instytutu Dyplomacji Sportowej Michał Banasiak powiedział mi w wywiadzie, który ukazał się na portalu sport.pl, cytuję: myślę, że działacze światowi poczuli się 4 lata temu urażeni tym, jak Rosjanie chcieli obchodzić obostrzenia, m.in. za pomocą Rosyjskiego Komitetu Olimpijskiego. Obśmiali sankcje i założyli na ceremonię otwarcia w Pekinie opaski w kolorach narodowych, a wszystkie stroje startowe były w barwach flagi Rosji. To było na zasadzie, no tak, wprowadzajcie sobie sankcje, my i tak wiemy i robimy swoje. Międzynarodowy Komitet Olimpijski wyciągnął z tego jednak wnioski i podobnie jak na igrzyskach letnich w Paryżu 2 lata temu, Rosjanie zostali teraz we Włoszech dopuszczeni jedynie jako neutralni, indywidualni sportowcy. Nie ma drużyn rosyjskich i białoruskich w Mediolanie, na przykład w hokeju. To duży cios dla nich, bo Rosjanie, jak wiemy, są mocni w sportach zimowych, szczególnie w łyżwiarstwie figurowym czy właśnie w rywalizacji hokejowej. Mediolan Cortina 2026 to piąte z rzędu igrzyska, na których nie oglądamy Rosji jako kraju walczącego o medale, wcześniej także zimowe igrzyska Pjongczang 2018 czy letnie w Tokio 2021. W trakcie tegorocznych igrzysk w Mediolanie jest niewielu Rosjan i Białorusinów, także dlatego, że choć Międzynarodowy Komitet Olimpijski dopuścił ich start w statusie neutralnym, to jeszcze federacje poszczególnych dyscyplin zimowych musiały zgodzić się na to, by ci zawodnicy mogli walczyć o medale. A część tych zimowych federacji, m.in. narciarsko-snowboardowa, ale też saneczkarska, Rosjan nie dopuszczały. W innych konkurencjach kwalifikacje już trwały i z uwagi na to, że wyrok w Lozannie zapadł dopiero w listopadzie, to wielu rosyjskich sportowców nie miało już szansy zakwalifikować się na igrzyska. Z kolei wśród tych, którzy mogli pojawić się w Mediolanie, sprawdzano jeszcze, czy wypełniają przesłanki neutralności, czy między innymi nie należą do klubu wojskowego, nie są powiązani ze służbami, nie popierają wojny, nie byli na wiecach, spotkaniach z rosyjskimi politykami. A jak to było weryfikowane w praktyce? Powstała komisja specjalna w Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim, która miała sprawdzać aktywności sportowców w social mediach, ich zachowania, wypowiedzi. Jak widać, członkowie komisji nie są nieomylni. Teoretycznie ze startów w igrzyskach powinno eliminować nawet samo polubienie jakiegoś wpisu Prowojennego w internecie, ale praktyka okazuje się inna. Do tego w teorii we Włoszech kibice rosyjscy mogą kupować bilety, by wejść na areny olimpijskie, ale nie mogą tam korzystać z flag państwowych, innych symboli historycznych także. Widać, że jest jednak inaczej. Rosyjscy działacze, oficjele również mają zakaz pojawiania się na igrzyskach, a bywa z tym problem. Sporty zimowe to jedno, ale z drugiej strony Rosjanie dopuszczeni zostali niedawno ponownie w judo do rywalizacji na pełnych zasadach, czyli także z hymnem i flagą. W tym roku będą mogli także startować podczas młodzieżowych Igrzysk Olimpijskich w Dakarze. Do tego Europejska Federacja Pływacka właśnie podała, że pływacy z Rosji i Białorusi mogą startować w zawodach z hymnem i flagą. Chodzi na razie o rywalizację młodzieżową i juniorską. Powoli można mówić o tendencji do łagodzenia sankcji w sporcie wobec obu krajów. Michał Banasiak powiedział nam, cytuję: według mnie to właściwie od momentu, w którym te sankcje zostały wprowadzone w większości dyscyplin, czyli od 2022 roku, trwały zakulisowe ruchy, mniejsze lub większe, w zależności od federacji, aby otworzyć furtkę dla Rosjan. Jeśli chodzi o wojnę, od 4 lat nic się nie zmieniło, ale w niektórych federacjach na tyle mocno pali się działaczom do powrotu Rosjan, że te drzwi są pod różnymi kuriozalnymi pretekstami otwierane. Międzynarodowa Federacja Judo, wprowadzając możliwość startu Rosjan pod ich flagą i hymnem, powoływała się na argument, że sport powinien łączyć, że sportowcy nie mogą odpowiadać za działania swojego państwa. Jeśli tak, to dlaczego wprowadzono te ograniczenia w ogóle? Podkreślam, nic się nie zmieniło od 4 lat. Wydaje się, że jeśli będzie rozejm lub jakiś inny rodzaj pokoju między Rosją a Ukrainą, wiele federacji sportowych na świecie wykorzysta taką okoliczność, by przywrócić Rosjan do sportu. Kolejny raz oko do Rosji puszcza także m.in. szef FIFA Gianni Infantino, który zasugerował, że trzeba znów pozwolić rosyjskim drużynom występować w rozgrywkach piłkarskich. Na razie nic nie ugrał, bo ta decyzja nie zależy wyłącznie od niego, a od szerszego gremium, ale to kolejna próba nakładania presji na działaczy sportowych.